I cześć, dzisiaj na moim kanale jest Świat Szymona i wiecie co? I tu mamy mojego psa. I suba zostawcie oczywiście. Jak tutaj moje skarpety, ale trochę pomarańczowe są, wiesz. I dzisiaj będziemy robić tutaj na tym filmiku eksperymenty, ale różne. Tam misia wyjada. I tak wygląda łapka w górę. Widzicie? Jest. Robicie tak, nie? Zamkniecie to i wystawiacie kciuk. Widzicie? Albo mówicie kciuk w górę i będziemy robić eksperymenty. Różne. Tak. A tutaj są nasze składniki. Widzicie? Woda, olej, sok malinowy, tabletka rozpuszczalna, skittlesy i zapałki. A tutaj mamy nasze sztućce. A wiecie, do czego to pasuje? Pokażę wam, do czego pasuje. To pasuje do tego. Okej, zaczynamy nasz pierwszy eksperyment. Wam już pokazałam, nie? I teraz otwieramy. Zaczynamy od otwierania. I teraz dajemy sok. A dużo? Lepiej to zamknąć. Teraz olej. Ale dlaczego to się żółte nie robi? O, robi się żółte. A słyszycie takie coś? Oj, trochę mi się wylało, ale to nic. A chcecie się przygotować? Nacisnęliście już. 3, 2, 1 i teraz musimy troszkę poczekać. Widzicie te bąbelki? Ale to trzeba poczekać.
Albo to się samo robi. Ale to w ogóle chude. Albo robimy kolejny eksperyment, co? To poczekamy. No bo to się trzeba... O, już się tam coś robi. Wow, coś jest w środku. O, już coś leci, już coś leci. Czy tam jajco w ogóle lata? Ej, to jest jak Polska wygląda, nie? To wygląda jak Polska. Widzicie to? To Polska nawet jest. Tyle Polski. O, już coś leci, już coś leci. To czego tylko dotknę. Dostajesz ty złote. Dostajesz ty złote. Robi się to? No, przechodzimy za chwilę do kolejnego eksperymentu. Już lecą takie bąbelki. Musimy troszkę pomóc. Kolejny eksperyment. Tęcze ze Skittlesów. A teraz robimy tęczę. Teraz działamy do kolejnego. A teraz widzicie, jak mi szybko poszło? Przyspieszyłem czas specjalnie. Fajnie, że można podjadać. Chętnie byście sobie zjedli, co? Pójdźcie sobie do sklepu jakiegoś. Ale na razie nie idźcie, pooglądajcie sobie to do końca, do samego końca. Patrzcie, ściskacie, nie? Uważacie i pełni, pełni, pełni. I teraz na środek. Pyk, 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 pyk. Pyk. A przyspieszymy?
Teraz koniec wody. Teraz patrzcie, co się będzie działo. Da, da, da.
Start.
A teraz patrzcie. Widzicie to? Ale troszkę doleję, troszkę, żeby lepiej szło. Ui. Patrzcie, teraz lecimy do ostatniego eksperymentu. Do środka, do środka. Czekaj, ja to dobrze robię?
Dobrze.
Okej. Już?
No i dobrze, teraz nalej tam wody.
Ostatnie! Lanie do wody! Opę!
Ale nie z tego.
Z czego?
Z tego.
A, z tego. To. Czego tylko dotknę. Weź wodę.
Dobra, zostaw.
Nic mi coś zostało. Freddy Night. Freddy Night. Golden Tree.
Jest, łączy się.
Jej. To piękne. Gwiazdka się udała. W końcu. A jak chcecie więcej eksperyment się udał. Gwiazdka się połączyła. A jak chcecie więcej eksperymentów, to wbijcie na mój komentarz. Będzie więcej takich filmików. A w ogóle to już tą maskę nie potrzebuję. A tutaj zobaczcie naszą lawę, jak to wyszło.
Okej, to już na dzisiaj. Na moim kanale Świat Szymona. Naciśnijcie łapeczkę w górę. Pa!